Siema, w dzisiejszym odcinku TPałem się do oszustów z czatu i ich zabijałem. Wszystkie itemy z tego odcinka pójdą do Was z okazji 100 subskrypcji na moim kanale. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. Jeszcze tak dodam, że żeby wygrać itemy z tego odcinka, musicie zostawić subskrypcję, łapkę w górę i napisać komentarz biorę udział. Już bez przedłużania zapraszam Was do odcinka. Dobra, tepamy się do pierwszego gracza. Skubany podłoga WFFZ. Czy ja coś muszę na pasek sobie dobrać? O kurde, wiadra nie mam, ale dobra. Dobra, mamy go. Jaksik jakiś. O, woda to była. Przecież ja bym nie zdadał. O nie, mam miecz z krokiem. Chodź tu. Skubany. Oho, to był twój błąd, chłopczyku. O nie, Kindosku. Dobra. Masz teraz deda. Uff. Dobra, easy. Dobra, to tepamy się do drugiego już gracza. Fabianek 141414 brzmi potężnie. Dobra, zaakceptował mnie. O kurde. Dobra. Biorę go. Tu jest wyjście. Aha! Ma tu jakąś ucieczkę przyszykowaną. O, chłopczyku. Lecę po niego. Ja. Dobra. No. Nie, proszę, żeby mi nie usorał. Zatrzymał się. Dobra, lecę. Elytrą sobie podlecę po niego. Dobra. Oby nie miał tridentu. Gdzie on wchodzi? Jezu, <laughs> może on ma tu jeszcze drugiego trapa przyszykowanego. Nie no, muszę go hitnąć, żeby nie zlogał. Dobra, mam go. To jego śmierć. Co jest? Dobra, leży. Jaki set? Miecz 5 dwójka. I set trójka. Dobra, to tepamy do ostatniego, trzeciego gracza. Okej. TPA, to tu może być? It's podłoga Vartiox. Dobra, wszystko przygotowane. Hop. Dobra. Oho. O kurde. Ty! Co jest?
O kurde, udało mi się uciec. Okej. Dobra. Spróbuję go wrzucić do jego trapa. Kurde, nie, proszę. To szalkery były. O kurde, co jest? Ile obsa? Ten drugi to jakiś szabie. Ale dobra, poczekam tu chwilę i go spróbuję wrzucić do jego własnego trapa. Wróci tu. Proszę. Dobra, zamurowałem to. O kurde. Nie. O shit. Hop. Jezu, pół serca! O! Dobra. Muszę to zniszczyć, to... Hop. Co jest? On zniszczył tu własnego trapa? Bania mu padła.
Tak! Dropnął! Let's go! O! Jejku, co to za item? O, nether. Padła mu bania, co prawda, ale dobra. O. Co się stało? Nareszcie go zabiłem. Po tylu, tylu nieudanych próbach. Udało się w końcu. A, jeszcze tak na zakończenie to przypomnę o tym konkursie i stworzyłem swój własny serwer Discord, zapraszam w opisie. I na koniec jeszcze wam <laughs> wrzucę taki dosyć śmieszny filmik, gdzie ziomek zaczął śpiewać o itemy, bo go strapowaliśmy w trapie. I oczywiście mu oddaliśmy, ale niestety moje audio się nie nagrało, ale mordek tam gada. Więc siema.
Czekaj, ale jest 21:16.
Dobra, dawaj!
Zo, zo, idziemy do zo, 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 idziemy do zo! Idziemy, zo, zo, idziemy do zo, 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 idziemy do zo, zo, zo. Skaczą, hop, hop, hop. Dziwacy małpy skaczą, hop, hop, hop. Gogony się wyłapią i nas się bujają, że klacy małpy skaczą, hop, hop, hop. Papugi wciąż gadają, daj, daj, daj. A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj. I szczur wrzeszczą, i woda, ciasko żelka, papugi wciąż gadają, daj, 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 daj. Zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo. Zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo. Zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo. Zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo. Zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo. Zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo. Zo, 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 idziemy do zo. O, koniec. Mogę itemy?
Ej, mogę coś powiedzieć? Mogę coś powiedzieć?
No.
No to witam wszystkich. To był śpiew Dawidka. Strapowaliśmy go, bo się dał nabrać na naszego trapa, który był w ostatnim odcinku, możecie sobie sami zobaczyć. I właśnie śpiewał piosenkę, żeby odzyskać itemy. Oczywiście oddamy mu połowę, ja sobie zachowam tylko spodenki, bo akurat mi brakuje do tam chyba 3 full setów, więc dzięki.
Kurwa mnie.
Dobra, jeszcze tak na koniec, bo zapomniałem wam powiedzieć, że daję wam tego full anarchicznego seta. Co prawda tamtemu ziomkowi padła bania, ale ja wam dołożę tak za 100 subskrypcji. Jeszcze raz bardzo dziękuję. No, jedyne, co musicie zrobić, to zasubskrybować, polajkować i zostawić komentarz. Biorę udział. Teraz już kończymy. Siemano.